Cześć, witajcie na kanale wojwachbricks, a dzisiaj pojawiły się zdjęcia najnowszych zestawów, które zostaną wydane 1 stycznia, czyli już za niecały miesiąc, i mówimy tutaj o dwóch najmniejszych zestawach, czyli tych, które będą kosztowały 10 euro. Oba zestawy mają opcję zestawu B, czyli będziemy mogli zbudować dwa zestawy. I jako pierwszy jest to wywrotka, zestaw 42147. Ma posiadać 177 elementów i jako model B, na moje oko, jak dobrze to rozpoznaję, to jest to koparka. Drugi zestaw to jest 42148 ratrak. Ma mieć 178 elementów. I jeśli chodzi o zestaw B, to z kolei tutaj na moje oko jest to skuter śnieżny. Oba zestawy, tak jak powiedziałem, zostaną wydane już 1 stycznia przyszłego roku. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych zestawach i z dzisiejszych informacji to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia.